Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Magda, zapraszam Was dzisiaj na haul. Mam ubrania ze sklepu Top Secret. Jest to taka też znana, myślę, sieciówka, aczkolwiek ona jest bardziej popularna u pań w takim dojrzałym wieku, ale myślę, że uda się też coś znaleźć dla osób młodszych. Ubrania są tam naprawdę fajnej jakości, przystępne cenowo. Ja za pięć koszul, bo dzisiaj w temacie właśnie będą koszule, takie zamawiałam typowo do pracy w biurze, takie bardziej eleganckie. Zobaczymy, jak będą wyglądać na mnie. Starałam się wybierać takie różne, można powiedzieć, wzory, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Tutaj mi coś tam drepta, Nikusia sprawdza, że tak powiem, co się dzieje. Za całe zakupy zapłaciłam niecałe chyba sto siedemdziesiąt osiem chyba złotych, więc jak na pięć koszul, no to za jedną nie zapłaciłam więcej jak czterdzieści złotych, nawet mniej, więc myślę, że naprawdę warto zwrócić uwagę. Zerknijcie sobie jeszcze na wyprzedaże, bo naprawdę jeszcze można dorwać fajne rzeczy. Jeszcze z tego, co widziałam, wyprzedaże są już takie ostatnie sztuki, ale akurat te koszule, które ja tutaj zamówiłam, są, były właściwie dostępne w, w sporej ilości rozmiarów, więc myślę, że jeszcze powinny być dostępne. A ja już nie przedłużam, pokażę Wam najpierw y, koszulę, a potem będziemy sobie je mierzyć, także zaczynamy. I pierwszą koszulą, którą chciałabym Wam pokazać, y, ja mogę sobie zerkać tam, po prostu mam tam podgląd. Pierwszą koszulą to mam coś takiego, ona ma tutaj takie bufiaste rękawki, na końcu mamy taką, taką falbankę jakby i tutaj jest gumeczka. Ta gumeczka jest dosyć taka, bym powiedziała, mocna, bym, może wiecie, w momencie jak nosimy ją kilka godzin, możemy, wiecie, mieć odznaczone tutaj od gumeczki. Ona ma taki fajny wzór, ornament, nie wiem jak to nazwać, i tutaj ona ma takie guziczki, takie materiałowe, bardzo ładne. Mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze, więc yy, naprawdę ona, mi się wydaje, że będzie całkiem yy, przyzwoita. Zapłaciłam za nią, no tak jak mówię, no wszystkie koszule liczę od czterdziestu złotych, tak pi razy drzwi. Pierwotna cena to była sto dziewiętnaście złotych, ja mam w rozmiarze ją L, bo wiedziałam, że po prostu mogę mieć problem w zapięciu się po prostu w biuście, więc dlatego zamówiłam sobie czterdziestkę. Zaraz sobie zobaczymy, jak będzie wyglądała na mnie. No i jeżeli chodzi o skład, no to tutaj mamy w składzie sto procent poliestru, ale jest ona taka fajna mgiełka, więc ona może nam delikatnie prześwitywać. I przechodzimy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą, co mam, to jest taka koszula i ona ma tutaj jakby taką e, zakładkę, więc to mi się też w niej nawet spodobało. Ona tutaj ma takie mm, zszycie, jak widzicie, jest fajnie zszyta. Materiał jest bardzo fajny i tutaj w składzie mamy, chyba z tego co pamiętam, sto procent wiskozy, już Wam powiem.
Tak, tutaj mamy w składzie sto procent wiskozy, więc skład jest naprawdę dobry. I ja mam je w rozmiarze trzydzieści osiem, bo podejrzewam, patrzyłam na modelce i troszkę to wyglądało na niej, tak bym powiedziała, bardziej oversize'owo. Mamy tutaj fajne rękawki z taką, z taką, z takim sznureczkiem. Tutaj mam delikatne rozcięcie. Oczywiście możemy sobie też to fajnie podwinąć. Rękaw będzie, myślę, sięgał gdzieś tak do łokcia, może ciut dalej. Fajna jest, ja myślałam, że właśnie ją nosić w spodniach. Tutaj ma taki fajny dekolcik w literkę V. Bardzo jest naprawdę fajnie wykonana, naprawdę materiał jest bardzo przyjemny. Myślę, że nie będzie się jakoś wybitnie, widzę, że się nawet nie mnie, więc podejrzewam, że ją sobie zostawię, bo nie lubię prasować. Więc jeżeli im mniej prasowania, tym bardziej się skuszę na jakąś rzecz. Podoba mi się, więc myślę, że ona na pewno ze mną zostanie, ale zobaczymy ostateczny werdykt po prostu przy mierzeniu. Kolejną rzeczą, co mam, też jest oczywiście biała koszula i ja zamówiłam ją z myślą o tym, że będzie pełniła mi rolę sukienki, ale z tego, co tutaj widzę, to niestety, ale chyba będzie za krótka, no raczej na pewno. Guziczki mamy tutaj takie fajne, y, srebrne. Mam je w rozmiarze właśnie czterdzieści. Ona pierwotnie kosztowała trzydzieści euro, czyli yy, tutaj mia-, aha, jest cena dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli stówka. Sporo jak na koszulę. Jeżeli tutaj chodzi o skład, też jest fajny materiał. Zobaczymy, czy się jakoś mnie delikatnie się tam coś zarysowuje, że coś tam się zagina, ale nie jakoś tam wybitnie bardzo. Jeżeli chodzi o skład, to sobie już sprawdzimy. Ono tutaj ma taki rękaw, też taki ala nietoperz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, ja ją zamawiałam właśnie głównie z myślą, żeby to była taka, wiecie, sukienka, taka dłuższa tunika, żeby po prostu założyć pasek. Jeżeli ciekawi Was w ogóle ta bluza, to Wam podlinkuję tutaj wyżej e, adnotację do odcinka, gdzie właśnie pokazuję Wam ubrania z tej e, z sieciówki, z której kupiłam właśnie tą bluzę, więc serdecznie Was zapraszam. A tutaj ta koszula właśnie, ona jest fajna i już mówię właśnie skład. Składu tutaj mamy sporo, ale widzę, że tak, sześćdziesiąt osiem procent bawełny, dwadzieścia dziewięć procent poliamidu i trzy procent elastanu. No właśnie, no ona dzięki temu jest rzeczywiście taka, bym powiedziała, rozciągliwa, ale ona wraca do swojego pierwotnego kształtu, ona się nie rozciągnie, no nawet nie ma za bardzo jak. No i tutaj też mamy taki dekolcik w literkę V, nie ma tu guziczku, więc sobie tego, że tak powiem, nie, nie zapniemy jakoś, więc no tutaj Musimy tak mieć. Ewentualnie, jeżeli chcecie, to możecie sobie, nie wiem, jakąś agrafeczkę, albo jeżeli macie jakąś babcię krawcową, to na pewno Wam doszyje jakiś guziczek, ale myślę, że bez tego naprawdę świetnie wygląda i nie powinno to zbytnio, wiecie, uwydatniać dekoltu, ale zaraz zobaczymy. I kolejną koszulą, którą sobie zamówiłam, jest to taki, bym powiedziała, łososiowy kolor, jest naprawdę piękna i co najbardziej mnie w niej urzekło, to właśnie ten tutaj kołnierzyk z taką kokardką, bardzo elegancka. To mam w rozmiarze czterdzieści i tutaj ją zamówiłam na tak, no naprawdę duży, mi się daje rozmiar. Ona się wydaje też dosyć taka, bym powiedziała, szeroka, aczkolwiek ja po prostu bałam się, że będę miała problem, tak jak mówię, no w biuście albo po prostu w, ba w barkach, tutaj w ramionach, no bo jestem tutaj szeroka, no kiedyś pływałam zawodowo, tak jak już kiedyś mówiłam, więc no po prostu tak mi się to e, po prostu wyrobiło. Tak jak mówię, no tutaj bardzo mi się spodobał ten dekolcik, tutaj mamy też taką literkę V, jest bardzo delikatny ten dekolt, bardziej moim zdaniem przykuwa uwagę ta właśnie kokardka. Oczywiście możemy sobie też ją rozwiązać, tutaj nie ma problemu, możemy sobie ją nosić, wiecie, tak luźno, takie dwie niteczki zwisające. No i tutaj jeżeli chodzi o skład, mm, już Wam powiem. No i tutaj w składzie mamy pięćdziesiąt pięć poliestru i czterdzieści pięć procent wiskozy, więc nie ma jakiejś tam tragedii, bo jakby było sto procent poliestru, no to już by było troszkę, bym powiedziała, nawet ciulowo, ale naprawdę ona jest miła w dotyku i rzeczywiście czuć taki, bym powiedziała, lepszy materiał niż w porównaniu do tamtego poliestrowego, ale no tak jak mówię, ona mi się bardzo podoba i zaraz zobaczymy, jak to w ostateczności będzie wyglądało na mnie. I w sumie mam ostatnią już koszulę, jest to taka zwykła, bym powiedziała, koszula basicowa, bardzo ładny kolor, jasny taki beż, ale naprawdę taki, no piękny jest ten kolor, bardzo mi się podoba. I taka koszula będzie świetna jaka, nie wiem, jako tunika, jako narzuta, wiecie, pod jeszcze coś pod spód założyć, czy bokserkę, czy, czy jakąś jeszcze jakiś t-shirt, no po prostu wiele możliwości. I tutaj nie każdemu może się to spodobać. Ona tutaj ma taki podwijany, tutaj jest taka możliwość podwijania rękawka. Tutaj ona ma taki bardzo szeroki ten rękaw, ja już Wam go pokażę. Rękaw jest taki, bym powiedziała, dosyć szeroki, więc jeżeli nie lubicie takich bardzo szerokich rękawów, no to może Wam się po prostu ona no, nie spodobać. I tak jak mówię, dlatego ona świetnie się sprawdzi jako narzuta, właśnie jakiś taki jakby kardigan, no coś takiego, więc podejrzewam, że chyba na pewno, znaczy na pewno ją zostawię, bo właśnie ja chyba będę po prostu wolała ją nosić właśnie w ten sposób, jako taka jeszcze narzuta na jakiś t-shirt, na jakąś bokserkę, jakąś taką fajną basicową, najlepiej też w takim kolorze, też by fajnie wyglądało, więc dobra, ale zobaczymy, jak będzie to wyglądało na mnie. No i tutaj już podejrzewam, że tu już będziemy mieli sto procent poliestru, właśnie zgadza się, jest to sto procent poliestru, ale jako narzuta nie powinna sprawiać nam żadnego problemu. W zasadzie co takiego mam taką dla mnie wisienkę, a mm, dla Was taki dodatek, bo nie uznałam to do, do tytułu, więc to jest takie coś dodatkowe. Mam tutaj płaszcz z Zary, bardzo ładny płaszcz, on tutaj ma jeden guziczek. Teraz jeszcze można dorwać naprawdę świetne ubrania w świetnej cenie. Ja akurat ten płaszcz to dostałam od mamy jakieś kilka dni temu. Ona niestety kupowała go stacjonarnie i to była w zasadzie ostatnia sztuka i e, tak naprawdę ona kupowała go trochę z myślą o sobie, ale jednak on na nią jest za mały delikatnie, więc stwierdziła, że po prostu go mi odda i rzeczywiście on na mnie leży super, bardzo mi się podoba. Jest to najzwyklejszy czarny płaszcz, no, pod, no, no do wszystkiego i wszystko my dopasujemy do niego, bo tak naprawdę wszystko będzie w nim wyglądało idealnie. On jest bardzo długi, on mi sięga gdzieś tak, no za kolano to mi sięga. Ja mam metr sześćdziesiąt trzy wzrostu, więc no nie jest też to jakaś <laughs> powalająca liczba, ale on mi się naprawdę bardzo podoba i do wielu, wielu stylizacji sukienek, spodni, jeansów, nawet dresowych stylizacji, no będzie po prostu ekstra, więc ja go sobie pozwolę przymierzyć na końcu i on był przeceniony z dwustu na sto trzydzieści dziewięć złotych. Ja mam go w rozmiarze S. Z tego, co mi mama mówiła, to stacjonarnie go nie ma, ale ja go kiedyś widziałam online, więc jeżeli on jeszcze będzie dostępny, na pewno Wam podlinkuję, ale naprawdę warto kupować ubrania z Zary, bo moim zdaniem one są niezniszczalne i naprawdę są fajnie wykonane. No ceny są różne, no jak wiecie, z Zary, ale naprawdę warto tam kupić nieraz droższą rzecz, ale macie pewność, że to będzie po prostu długo. Ja jeszcze nigdy się nie zawiodłam na rzeczach z Zary, więc, więc ja na pewno będę tam chętnie kupować i nieraz będę tam wracać. Więc yy, dobra, więc yy, płaszcz to już swoją drogą i przechodzimy do mierzenia. Jak widzicie, fajna jest ta koszula, naprawdę, ale tutaj rzeczywiście ta gumka, mam wrażenie, że ona mnie troszkę y, ciśnie. No. Sama w sobie mi się podoba. Rzeczywiście ona widzę, że będzie prześwitywać. Ja akurat podejrzewałam ją, żeby nosić, podejrzewałam, mówię jak jakiś, nie wiem, wydział kryminalny, ale no, myślałam, żeby po prostu nosić ją z marynarką. Myślę, że tak będzie to najlepsza forma. Oczywiście, no tutaj ona w całości wygląda tak. No jak na razie to jakoś tam się wybitnie nic nie dzieje. Ja sobie jeszcze tutaj przypnę Ja mam ortezę na kolanie, więc mam nadzieję, że nie będzie jej widać, bo dzisiaj noga mnie dosyć mocno boli, ale staram się, wiecie, stać jakoś na nogach. Spróbuję sobie po prostu ją dopiąć do końca, może będzie lepiej. Jest troszkę, bym powiedziała, lepiej. Te guziczki są bardzo takie malutkie, więc jeżeli macie długie paznokcie, możecie mieć problem z zapięciem. Więc no tutaj podoba mi się strasznie ten rękawek, no taki <laughs> luźny. No ale naprawdę super jest, więc ja chyba sobie po prostu zostawię, bo wzór taki trochę nietypowy. Oczywiście włożę sobie delikatnie w spodnie, jak to ja. No i już wsadzoną w spodnie, mam wrażenie, że wygląda ciut, ciut lepiej. Jak widzicie, no, no znacznie lepiej mi się wydaje, że to po prostu wygląda. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, co myślicie. Ja sobie ją na pewno zostawię, więc tutaj bez dwóch zdań. No tutaj z tyłu jakoś tam, wiecie, jakoś, no co, szału nie ma, no nie ma szału, więc przód szał robi. Oczywiście możemy sobie odpinać te guziczki aż do samego końca, więc super. Ja sobie pozwolę akurat do tej koszuli założyć płaszcz. Płaszcz jest po prostu świetny, on mi się tak podoba. No po prostu jestem w nim, można powiedzieć, zakochana. Naprawdę on świetny jest, on do wszystkiego będzie pasował, naprawdę do wszystkiego. Ja mam tutaj troszkę włosy zabiorę, żebyście mogli zobaczyć. Tutaj widzicie, mamy takie bufiaste ramiona. Ja mam go w rozmiarze S, więc tutaj jeszcze mam sporo miejsca, ale jak będę zakładała jakiś, nie wiem, sweter, bluzę, nawet zwykłą dresową, to też będzie dobry, nie? Lecę do kolejnej rzeczy. Dobra, po, pozwoliłam sobie założyć kolejną koszulę. Ta, powiem Wam, że też mi się ona podoba, więc już tutaj widzę, że ona na pewno ze mną zostanie. Patrzę sobie tutaj w podgląd, rzeczywiście ona jest taka, bym powiedziała, dosyć dłuższa. Jeżeli chodzi o tył, no to delikatnie mi tam sięga do połowy pupy. Tutaj mi też sięga, no ja mam tutaj wyższy stan dotąd, więc jeszcze odchodzi mi tu, więc już niedaleko sięga, że tak powiem, kroku, ale nie jest zła. Podobają mi się nawet te tutaj frędzle. Można sobie je oczywiście ścisnąć. Ja podejrzewam, że może też by się dało, wiecie, ją tak delikatnie jeszcze bardziej podwinąć, więc też to nie byłoby, myślę, tak całkiem źle. Jeżeli chodzi o przód, to mi się właśnie tutaj podoba ten, to takie, bym powiedziała, przejście, no coś takiego. Też bardzo modne są takie koszule z takimi właśnie zakładkami. Zobaczę, jak to by wyglądało jeszcze w spodniach. No i w spodniach też nie wygląda to najgorzej, więc no tutaj ona na pewno ze mną zostanie. Z tego co widzę, to, to naprawdę mi się ona podoba. Materiał jest naprawdę fajny, bardzo przyjemny w dotyku, więc no tutaj naprawdę warto, żebyście zwrócili uwagę. Te rękawki są takie delikatne, bym powiedziała, jest taki delikatny, bardzo delikatny nietoperz, więc yy, myślę, że naprawdę fajna, bardzo luźna, idealna będzie na lato, bo czuję, że ona mnie jakoś tu nie upina, Czuję, że rzeczywiście w niej oddycham. To co, lecimy do następnej rzeczy. Dobra, mam kolejną koszulę. Tutaj są te rękawy tak fajnie zrobione, że można by sobie je podwinąć i to widzę, że się będzie po prostu trzymało, nie będzie się tam, wiecie, suwało, więc tutaj fajnie. No sama w sobie mi się koszula też ta podoba, więc też podejrzewam, że sobie zostawię. Też mi się tutaj podoba na ten dekolt. To oczywiście można sobie dodać jeszcze jakiś wisior, więc yy, czemu by nie. Yy, ja się już troszkę odsunę. No i ona tutaj już jest taka dłuższa, jak widzicie. No zdecydowanie jest dłuższa od tamtej. Yy, tył mamy jeszcze dłuższy. No i właśnie ja z nią myślałam bardziej na zasadzie czegoś takiego, żeby służyła mi jako sukienka, taka dłuższa tunika, ale widzę, że no niestety nie da rady. Nawet jakbym zamówiła największy rozmiar, a jakbym zamówiła największy rozmiar, no to już po prostu byłby centralnie taki, wiecie, wór na zimniory, więc tutaj już nie. Jeżeli widzicie, no to tutaj mamy już takiego większego, bym powiedziała, nietoperza. Ona jest bardzo luźna, fajny ma ten materiał, bardzo taki przyjemny, podoba mi się, więc tak czy siak ja na pewno sobie ją zostawię. Oczywiście włożę w spodnie. Wsadzona w spodnie też myślę, że jakoś nie wygląda yy, tak, tak tragicznie, jak widzicie. Bardzo mi się ona podoba, więc lecimy już do kolejnej rzeczy. Wow! <laughs> Tutaj już widzę pro, uno problemo. Zaraz Wam pokażę ten problemo. O, widzicie? Już mnie tu, tu mnie już po prostu upina, więc yy, dupa. Yy, upina mnie tu, ale no strasznie mi się ona spodobała. Naprawdę kolor jest świetny, bardzo mi się podoba. Mam wrażenie, że pasuje do mnie dzisiaj. Yy, ten makijaż to tak yy, trochę średniawo do tej koszuli, ale yy, no ona mi się naprawdę bardzo podoba. Jak widzicie, ona ma tutaj taką jeszcze gumeczkę, więc yy, ona się tak nam yy, ładnie tutaj też dopasuje do, do talii, ale no tutaj strasznie mi ona upina, więc no będę musiała ją po prostu wymienić. Oczywiście guziczki ja sobie też już pozwolę zapiąć. Tutaj jak widzicie rękawy też są takie, bym powiedziała, delikatnie, delikatnie takie bufiaste. Musiała po prostu zwrócić. Ewentualnie dam mamie, żeby po prostu mi stacjonarnie wymieniła, bo to by było chyba najszybciej. Ale bardzo mi się ona podoba, więc ja na pewno ją po prostu od razu wymienię. Poproszę, żeby mama mi wymieniała. Strasznie mi się podoba tutaj ten kołnierzyk. Dajcie mi znać, czy, czy też Wam się podoba, czy, czy taką byście nosili. I przechodzimy już do ostatniej rzeczy. Dobra, mam ostatnią koszulę. Ja sobie jeszcze dopnę ostatnie guziki. Jak widzicie, rękaw jest rzeczywiście bardzo tutaj taki szeroki, więc jeżeli Wam to by jakoś tam przeszkadzało, no to, no to tutaj już możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda tak naprawdę.
Oczywiście można to podwinąć, jak widzicie tutaj to wygląda tak podwinięte. Myślę, że też fajna opcja, ale tak jak mówię, ona i w ten sposób, i w ten sposób będzie też fajnie wyglądała i też właśnie tak jak mówię, jako narzuta, więc, więc myślę, że tutaj, wiecie, zastosowań będzie wiele. No i dobra, jest to coś takiego. No i tutaj już jak biorę tak ręce, no to widzicie, że tutaj już mi się zaczyna odznaczać tutaj stanik, biust. Więc ja ją mam w rozmiarze trzydzieści sześć, ale zamówiłam ze względu na to, bo wiedziałam, że ona będzie taka bardziej oversize'owa, bo widziałam na modelce już. Się delikatnie odsunę. Jak widzicie, ona jest taka, bym powiedziała, dosyć dłuższa. Oczywiście jeszcze tutaj jest jeden guziczek. Ja sobie włożę tutaj jedną stronę oczywiście, bo też, też jest tak y, modnie. Też nie wygląda jakoś, y, bym powiedziała, źle. Y, takie noszenie koszuli też jest ostatnio bardzo modne. Ja sobie jeszcze włożę y, drugą stronę. I zobaczymy. Już ten guzik tutaj, nie chce mi się to jakoś tak fajnie ułożyć w spodniach. Ja jeszcze ewentualnie będę to po prostu próbować. Ja sobie na pewno ją zostawię, ona mi się naprawdę podoba. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Dobra, przebiorę się w bluzę i przejdziemy do podsumowania. Ok, zatem jestem. Zwrócę sobie tylko tą właśnie łososiową, żeby tylko i wyłącznie wymienić na mniej, na większy rozmiar, no z tego względu, że po prostu się nie dopinam w biuście, ale naprawdę strasznie mi się ona podoba. Na pewno z niej nie zrezygnuję. Ja jeszcze się zastanowię co do tej białej, tej takiej w formie dłuższej tuniki, ale też mi się ona podoba, więc na dziewięćdziesiąt dziewięć procent też sobie ją zostawię. Dajcie mi koniecznie znać, co Wam się podobało, czy zamawiacie ze sklepu Top Secret, jestem bardzo ciekawa. Dajcie mi koniecznie znać. Jeżeli macie coś fajnego, godnego polecenia, co też Wam się sprawdziło, to koniecznie mi to też napiszcie w komentarzach. A jeżeli film Wam się podobał, no to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby Was nic nie ominęło, żebyście byli ze mną na bieżąco. A ja będę bardzo mile zaskoczona, będę chętnie nagrywać dla Was kolejne filmy, także zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym filmie, który już niedługo, także trzymajcie się ciepło, cześć!